Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Vlogmas dzień siódmy, witajcie kochani w kolejnym filmie. Ostatnio zostawianie wszystkiego na ostatnią chwilę idzie mi dosłownie świetnie. Wczoraj zostawiłam montaż, w sensie przedwczoraj zostawiłam montaż filmu na wczoraj, a wczoraj zostawiłam całe pakowanie się na wyjazd na dzisiaj. O 9:30 mam być w miejscu takiej jakby zbiórki. Ustawiłam sobie budzik na 6 rano z myślą, że właśnie na spokojnie się ogarnę, pomaluję, spakuję, wszystko przygotuję, poprasuję, bo też muszę rzeczy poprasować i co? Jeden budzik, drugi budzik, trzeci budzik i tylko każdy drzemka, drzemka, drzemka. W pewnym momencie się zorientowałam, że jest 7:20 i że jak nie wstaję dla siebie, to muszę dziecko do żłobka ogarnąć, bo potem to już całkowicie utknę. Aha, chciałam sprawdzić godzinę, a zegarek mi się rozładował. Też przed chwileczką go podłączyłam do ładowania. W każdym razie mam jakąś godzinkę na wybranie ubrań, spakowanie się. W sensie wczoraj wybrałam piżamę, swetry i znalazłam spodnie. Muszę jeszcze ogarnąć całą bieliznę, biżuterię. Jeżeli coś jest do prasowania, to do prasowania. Wiecie, jakieś takie gadżety typu prostownica, szczotka, szczoteczka do zębów i tak dalej, i tak dalej. Więc dając życie, chwilę mi to zejdzie. A gdzie ja w ogóle jadę? Bo w sumie wam nie powiedziałam. Mam wyjazd dla wszystkich liderów i dyrektorów do Zakopanego z okazji Wigilii. Firma wynajęła nam hotel, tam mamy dzisiaj zakwaterowanie, obiad, jeżeli dobrze pamiętam. Później jakieś atrakcje takie zimowe, zakopiańskie, które mam nadzieję, że uda mi się jakkolwiek pokazać. A wieczorem mamy bal wigilijny, czyli inaczej mówiąc po prostu imprezę. Później właśnie tam śpimy w tym hotelu, rano mamy śniadanie i spotkanie piątkowe, czyli takie jak normalnie do tej pory mieliśmy u siebie w biurze, no to teraz jest całego regionu. I jutro już wracam, więc też mam nadzieję, że się już widzimy wtedy z powrotem w domu.
I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room.
Do małej walizki zmieścisz się na 2 dni?
No co ty myślisz? Nawet się zastanawiałam, czy nie wziąć tej torby na siłownię.
Nie, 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 nie.
Bo gdyby nie szpilki, to bym wzięła, wiesz?
Ale szpilki, coś ciepłego do ubrania.
Piżamka w wisienki jedzie ze mną, co prawda na krótki rękaw, więc nie wiem, czy dobrze robię, ale liczę, że wystarczy.
Close the door behind me.
Ostatecznie wygrała ta kiecka, która chyba wymaga prasowania. Tam chyba będzie żelazko, musi być.
Key to you. Even though I wanted to.
Zapach zawsze ze mną ten sam. Próbuję doczyścić właśnie swoje buty i ja wam kiedyś mówiłam już, że ja je myję acetonem, ale nie znalazłam w sklepie acetonu i kupiłam po prostu zmywacz do paznokci hybrydowych, do lakieru hybrydowego, ale niestety nie schodzi to tak, jak schodziło acetonem. Też nie śmierdzi tak jak aceton, za to pachnie jak ładny lakier do zwykłych paznokci i nie chce mi się to doczyścić tak, jakbym chciała. Nawet dobrze mi poszło to pakowanie się, tak ustawiłam ten budzik na 6 rano. Wydawało mi się, że skoro o tej godzinie wstałam, to będzie ciężko, a jak widzicie w miarę wszystko na spokojnie, więc jest dobrze. Widzę, że nawet jeszcze tutaj folię mam od nowości. Tak ciut za dużo wyszło. A, cieplusia, ale przepyszna. Swoją drogą zamówiłam ostatnio, ma dzisiaj nawet przyjść, kawę Lavazza Espresso, taka czarno-fioletowa. Bardzo polecała mi ją znajoma, że jest to ponoć całkiem inny smak niż ta złota, że nie jest taka kwaśna, więc jestem bardzo ciekawa.
Tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, mm, mm. It should have been you. Another time, another
Składam wniosek o zapakowanie mi prezentu.
Już miałem przygotowany i zmieniłem ostatecznie, bo ten, który miałem pierwotnie, przygotowałem ciut większy.
Jest większy. No i mam go ze sobą wziąć?
Tak, masz go targać.
Czy rozpakować tutaj?
Nie, targaj go ze sobą.
Jak jest duży?
Taki, taki cienki.
To duży.
Mam ci dać mniejszy?
Albo mniejszy, albo rozpakuję tutaj.
Asyku.
place, I just know, it could have been you.
Proszę.
Nie jest taki zły.
Otwierasz czy później?
To co, mam otworzyć?
Jak każdy prezent, jaki ci daję, to myślę, że to jest upychacz. Ale to faktycznie jest upychacz.
Otwieramy czy nie otwieramy?
Otwieramy. Upychacz, no.
To jest upychacz!
No, taki upychacz.
7 maseczek, czyżby w płacie?
Płacie?
7 maseczek koreańskich w płacie? To dla niego upychacz. Przecież to jest genialne!
No bo na przykład ostatnio mi wysłałaś tego Dysona do włosów, to ja wiem, że to nie jest upychacz.
Dziękuję, super!
Proszę.
Super, naprawdę super, aż bym sobie...
Podobno jakieś dobre, takie luksusowe, Luxury Max.
To dlaczego mówisz, że upychacz? Muszę sobie jedną wziąć.
Bo ja wszystko tak...
Którą chcemy? Wezmę sobie jedną na wyjazd.
Intensywnie nawilżająca.
O, ta jest super. Do brzydkiej, złej cery, jak się bardzo nie lubisz. <laughs> No bo kobiety tak wybierają szampon, nie? Mężczyźni szampon do włosów, do auta, do nóg, do wszystkiego. A kobiety? Szampon do beznadziejnych, suchych, łamliwych włosów. O, to coś dla mnie!
Intensywnie nawilżająca, nawilżająco łagodząca, nawilżająco ujędrniająca, odżywczo ujędrniająca, odmładzająco rozświetlająca, wzmacniająco balansująca. Genialne! Zwłaszcza, że wiesz, że ja lubię tylko i wyłącznie takie w płacie.
Wiem. Wiem.
Ty mnie znasz! Zastanawiałam się, czy butelki wody jeszcze nie wziąć, ale nie wiem, czy mi się zmieści, czy chcę to nosić.
A tak w ogóle, bo mnie już nie będziecie bardzo widzieć, to jest kolejny z podkoszulków. Podoba ci się?
Ale co?
Mój podkoszulek.
No, fajne, fajne.
Fajne, jestem zadowolony. Są super.
Ta kurtka ma krótkie rękawy, kurczę. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Masz rękawiczki?
Ją mam, ale wiesz, jest dłuższa niż te.
Wziąłeś sobie tą dłuższą i teraz sobie ją podciągasz, żeby były takie krótkie jak tamte?
Nie zrozumiesz. Koniecznie po coś do jedzenia do sklepu, bo mi już burczy w brzuchu.
Ale my ostatnio jesteśmy tragicznie, nie tak...
Zaniedbani jedzeniowo, nie?
Tak, dokładnie. Jesteśmy niekonsekwencji w godzinach jedzenia. Czasami nasze śniadanie to jest 12, 13.
13, no. A obiadu w ogóle nie ma często.
A obiadu, no, cokolwiek złapiemy i zjemy.
Vlogmas.
Grudzień.
Grudzień, vlogmas. Powinniśmy mieć catering na grudzień.
Troszkę nas zarzuciło.
Troszeczkę.
Ale wyjechaliśmy od razu.
Póki zatrzymuję się tu, to mnie to cieszy. <laughs>
A jak zatrzymasz się w fosie, to już nie?
To będę płakać i dzwonić i pytać, co mam zrobić.
<laughs> Autko samo zjechało. Autko zrobiło BAM!
Autko zrobiło bam.
Już tęsknię za tobą. Masz dobrą kawę, tak ci mówię.
Dałam dużo cukru. Może dlatego.
A. Czyli to jest ten tajemniczy składnik.
Ej, my dawniej nie słodziliśmy kawy w ogóle.
A teraz...
Crime and what a shame to let go. Mm.
No.
Brak środków czy brak zasięgu?
Nie kliknęło się dobrze.
Sypie śnieg i my...
Że czujesz, jakbyś ty jechał ze mną w góry?
Tak.
Jeszcze bez dziecka.
Tak mi się przypomina, jak zaczynaliśmy, jak jeździliśmy na przykład zawsze po świętach, chyba wtedy mieliśmy troszkę luźniej, jechaliśmy w góry.
A nie przed świętami?
Nie. Później jeździliśmy przed świętami.
Albo stwierdziliśmy, ale wtedy my chodziliśmy po górach, po świętach. A my teraz to sobie jedziemy tak jak ja dzisiaj. Na Krupóweczki i inne. <laughs> Dawniej to się chodziło po górach. Byliśmy na Sarniej Skale?
Tak.
W śnieżycę taką, mało nas nie zdarło tam z góry. Zdrówko.
Zdrówko.
Ja cała w bieli, nie mam nic na przebranie, nie wracam do domu. Wiecie, jaka jest największa radość? Grzebiąc w dawno nieużywanej torebce, albo spodniach, albo kurtce.
Znalazłam 100 złotych. Teraz tak za darmo, nie wiedziałam o tej stówce.
Dzisiaj powiedziałaś, że Agnieszka jedzie.
Że ja nie pojadę. Tak, Aga, ty jedziesz.
Co ty mówisz? Powiedziałaś, że Żaneta jedzie i teraz jak wysiadłaś, też powiedziałaś, że Żaneta jedzie.
Ktoś tu kłamie.
Ja nie wiem, kochana, naprawdę, czy to jest dobry pomysł.
Sometimes I just don't know what to do. It should have been you.
Byłaś w końcu w galerii?
Nie byłam w galerii, wiesz, jeszcze pampersy, różne rzeczy, wiesz.
Myślałam, że pojechałaś i mnie nie zabrałaś.
Wzięłaś moją żmijkę?
Wzięłam, no.
No, <laughs> kazałam wziąć żmijkę.
Biżuterię. Idziemy właśnie do KFC coś zjeść w przerwie. A podjedziemy? I się okazało, że każdemu było zimno w samochodzie, ale nikt się nie odezwał, bo było mu głupio.
I could be driving to your place, but now the ground is shaking. Could be a face, but it feels like
Dojechałyśmy na miejsce. Tu spędzamy dzisiejszą noc, dzisiejszy wieczór. Jest pięknie, gór nie widać, ale gdzieś tam są. Marta tu, bo Marta chrapie.
Z Agą.
A to ja mogę
Jesteśmy w pokoju i mamy dwupokojowy pokój.
teraz to jest duże, nie? Nie wiem, jak chcesz. Apartament.
Apartament.
No.
Racja. Ja też zapomniałam szalika i się wracałam. No.
Tak, ja nie, bo ja sobie przypomniałam Wojniczuch.
A ja zeszłam do auta i mówię, kurde, nie wzięłam szalika. Krystian, wróć się. Nie chce mi się. Wróć się, podziękujesz.
Nie, tak, to ważne.
My jesteśmy udane w tym samochodzie.
Żadna się nie odezwała, chciałam powiedzieć. No.
Każdej zimno, żadna się nie odezwie.
Ej, ale zimno nie było w aucie nam w stopy, tylko jak wyszłyśmy, co nie?
A nam grzało tylko w tyłki, a tu nam zimno.
Tak.
Miały się podgrzewane siedzenia.
I takie było poczucie.
Tak.
Tak.
Dlatego wam było ciepło, a ja marzłam.
No.
Mam dla ciebie propozycję. Z powrotem jedziesz ty i będzie ci ciepło w tyłek.
O! Ej, herbatki mamy, nie mówcie.
Ciągnie żarówkę. Mamy, dałam na herbatkę.
Jezus, robić?
Ja właśnie sobie też myślałam.
Robimy herbatki.
O!
Elegancko. Zestaw do herbaty jest, woda na herbatę też jest.
Gotuje się.
I mamy mnóstwo herbat do wyboru.
A postawiają jakieś piramidy.
Ja mówię, no powiem ci, że...
Ładnie wyglądało, ładnie. Jest czarna i owoce leśne, owocowa.
Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year.
Rajstopy pod spodnie, drugie skarpetki, o nie wiem gdzie je dałam, ale drugie skarpetki będą. Bluzka pod sweter.
Aga, ja sobie dałam skarpetki na kaloryfer i mi wyschły.
A mi chyba same wyschły, wiesz? I jedziemy na kulig.
Come on in, get together for a good time, smile, my dear. Come on in, come on up, come on over. We'll be dancing round the tree.
Przyjechaliśmy właśnie pod karczmę, w której mamy ognisko, pod którym mamy ognisko. Jest kapela i jest po prostu magicznie. W tym śniegu jest magia, ale to widzicie właściwie na kamerze, chociaż wydaje mi się, że na żywo jest jeszcze piękniej.
So let us have a swinging Christmas, just like 1, 2, 3.
We know the time is short. We blink and then it's gone. So we better make the most of what we've got. So take your neighbor by the hand and join the dance parade. Before the clock strikes and it's all too late.
Będą się strugały te dzikie kosiczki.
Tam powinno być widać góry, których nie widać. Tu widać dosłownie odrobinę, a tam czeka na nas kulig.
We know the time is short. We blink and then it's gone. So we better make the most of
Zmarzliśmy trochę?
Tak.
Zmarzliśmy! Troszkę.
Delikatnie, delikatnie.
Po nóżkach tylko ciągnie, jak widać troszeczkę zimno jest. O, jesteśmy na miejscu! Tak?
Tak.
Jesteśmy cali i zdrowi. Dzięki!
Jest dobrze, dzięki serdeczne.
Żanetka zapodała herbatkę w ciepłym już pokoju. W pokoju obok słychać imprezę, my jak widać tylko o herbatce i zaraz się szykujemy na kolację.
Aga, powiedz, że robię ładną tą piżamkę. Bardzo ładną.
A czemu ty się ubierasz w piżamę, jak my idziemy na kolację?
Taki srebrny, tak. A nie, no bo się muszę, wiesz...
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding
Wykorzystam teraz ten czas pomiędzy kuligiem a kolacją i zrobię sobie tą maseczkę, którą dostałam dzisiaj w okienku w kalendarzu. Będzie takie idealne odżywienie przed kolejnym makijażem. Jak to pachnie! Nie musisz, ja sama to puszczę w świat. <laughs> Ona mnie straszy, że na Instagrama mnie wrzuci. Jak ja to na YouTube wrzucę.
Co za spa! Spa, no. Spa time! Ale chodź, Nie, podbijam jej to.
Podbijasz jej to, czy prostujesz? A ja nie chcę podbijanych.
Ale ona chce proste, tylko wymówiłam jej.
Ale mam prostownicę, więc luz.
O.
Grube te kła.
Strasznie ma grube, nie?
Niesprawiedliwe!
No, dałabyś połowę, kurde, a nie.
Grube i dużo.
Dużo, no.
to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love.
And in a while we're gonna go
No te widać.
Co ty mówisz? Te widać, pięknie te wyglądają, no.
Te widać.
Dobra. Czekaj, to z tych dwóch.
Nie no te.
Te, dobra, to
No te,
Tych
ściągamy.
no tu jeszcze.
rzeczywiście, te giną.
inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this.
Nie, te, co masz na tym uchu, no.
Te, tylko te, no. Bo przy tej sukience ona jest też taki, dużo się na niej dzieje, więc tylko je widać.
No, dlatego właśnie nic innego już nie biorę. I wcale nie jesteśmy jakoś super wyrobione, nie?
No, na spokojnie i fajnie, bo ja zawsze jestem w niedoczasie.
I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for you. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh, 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 ooh. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Love and so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh.